Jesteśmy. Pogoda tak bardzo nie rozpieszcza, jest słonecznie i fajnie właśnie, nie duszno, ale bluzy trzeba mieć.
Hejka.
I ja.
Idę.
Chodź. Dziś rozgrzewkę prowadzi
Ja.
Lilli, także robimy to, co Lilli, następnym razem ja. To już zadyszkę masz? Szłyśmy na bieżnię. Dziewczyny jakie gotowe. Miałam sama biegać, ale wczoraj powiedział, że one też chcą, bo od jakiegoś czasu chodzimy na bieganie. Chodźcie tam dalej sobie położymy rzeczy.
Ja sobie usiądę, ja spać.
Nie, nie, nie ma odpoczynku.
O.
Never gonna let you go, never gonna say goodbye, no. Never gonna give you up. I'm never gonna let you go, never gonna say goodbye, no. Never gonna give, never gonna give, never gonna give you up. Never gonna give, never gonna give. Never gonna give, never gonna give, never gonna give you up. Never gonna give, never gonna give. Never gonna say goodbye, no. Never gonna say goodbye, no. Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye, no. Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye, no.
Mama już nie biegnie.
Niech biegnie.
Udało się!
Teraz spacer. Pobiłam rekord.
Brawo, girls! Brawo! Gotowi? Do startu! Start! Lili, Mia! Jesteście niesamowite.
Kupię za to.
<laughs> Zagrożeni. Jesteście niesamowite. Nie siadamy, nie siadamy. Skłony w przód, nie siadamy. Muszę tutaj nagrywać, bo nie wiem tak naprawdę, która pierwsza. O tak, porozciągać się teraz, dziewczyny. Już dzisiaj się nie ścigamy. Chyba że jeszcze chcecie.
Idziemy już?
Tak, rozciągamy się, kończymy, ok? Jest!
Nagrywam.
Gwiazda, gwiazda kulka?
Tak. Brawo!
Jak była?
Ja.
Za bardzo?
Nie. No dawaj, rzuć sobie na linii. Mama, ale ściągam bardziej teraz nogi.
Skończyłyśmy trening. Jak się czujecie, dziewczyny?
A patrzcie, co ja
Lepiej.
Uuu, patrzcie, co zrobię.
znalazłam. Patrzcie.
Lepiej, fajnie?
Tak. Tak.
Ja mam katar, łzy mi lecą.
Teraz idziemy coś zjeść.
Tak, a mam w samochodzie coś dobrego.
Co?
Dzisiaj, słuchajcie, będzie też wyjątkowy dzień, ponieważ przyjeżdżają dziewczyny Oliwka i Ala i będzie nocowanka.
Jakąś bułkę znowu szpinakiem? Ja się przyjaźnię z Alą! I jak byłyśmy w restauracji na tych
Mama, zamknięta brama.
No to nie, otwarto.
ogrodach, jak byłyśmy w ogrodach, ej, posłuchajcie mnie.
To przeskakujemy przez ogrodzenie. Tak.
Jak byłyśmy w tych ogrodach, tych magicznych, w tej krowie, no to wtedy zbierałyśmy, no już pojechałyśmy, no.
No.
No i byłyśmy w dworku Anna, czyli w takiej restauracji i my się przeszłyśmy na przykład tam, gdzie jest taki wielki chodnik, wiecie. Tam, gdzie były zamki dmuchane, dobra, nie odpowiadam, co było. No i tam zbierałyśmy takie konfetti piękne i tyle nazbierałyśmy i dziś będzie impreza, bo rzucimy, a potem najgorsze sprzątanie konfetti.
To będziemy dzisiaj rzucać to konfetti? Co zbierałyście?
Ale ja nie sprzątam. Ja tylko za mną w pokoju.
Dobra.
Wieczorem, jak wy będziecie spać w nocy.
Dobra. O, co?
Tak.
Mam, dziewczyny, nektarynkę, banana i jabłuszka.
Dobra. Ja chcę nektarynkę.
A jabłuszka Dobra.
Ja chcę banana.
Nektarynkę Lili, ja też banana jem.
Umyto to lusterko.
Wszystko umyte. Wczoraj byliśmy na zakupach z Pawłem. I tak, pomidory. Czekajcie, pomidory z Maroka? Czy coś innego? Ja mówię, nie kupujemy. Ogórki też skądś, nie polskie były. Nie kupujemy. Ja mówię, Jezu, nic owoców i warzyw. Nie no, banana kupiliśmy i nektarynki. I tyle. I Paweł, arbuza jeszcze. I Paweł mówi, nic nie kupujemy. Mówię, chce mi się było. Nie kupujemy. <laughs> Nie polski też jakiś był. Także teraz poszłam szybko na targ. Kupiłam tylko bób i pomidorki malinowe, bo polskie. A to Codeczek powiedział, że jedzie później na targ, więc... Dobra? Dobra. Więc zrobi większe zakupy, ale w sumie tak sobie pomyślałam, jak przyjechałam do domu, że ma rację. Dlaczego teraz sezonowych polskich nie ma w sklepach, nie ma w marketach, tylko z Maroko, z Hiszpanii. Tylko ze mną najfajniej na targ.
Najfajniej Natal. Bo możemy, jak ty pójdziesz, to możemy grać.
<laughs> No to najfajniej, naprawdę.
Teraz grałyśmy.
Dać mi odznakę za to. Super się czujemy po treningu. Dziewczyny od razu wyszły z Molindą na spacer. Znaczy były wcześniej na spacerku też, ale chciało im się, tak? Nie musiałam ich zmuszać. Robiłam wczoraj sałatka z rukolą i pieczarkami. Taka. Zdecydowanie więcej pieczarek i więcej cebulki. Jeszcze dodałabym czosnek. Polecam, tylko musi być więcej pieczarek. A teraz słuchajcie, zrobię azjatycką zupę z kurczakiem i makaronem ryżowym. Taka oto zupa. A dziewczyny standardowo krupnik. Wczoraj robiłam, dziś i na jutro jeszcze będą miały. Znowu maliny? Tyle? Jejku, a ja byłam rano i zobacz, dwie garści miałam. A tu znowu maliny. Ale czad. Zobaczcie, jaka pancia. Ona tak gryzie właśnie.
Moli, teraz druga łapa.
No, wycierać łapki.
Ci tak kocham, a ty mi nie dajesz chipsa.
Gdzie mnie gryziesz?
Mama.
Zawsze ten mój zegarek mi.
Ja też cię tak kocham, jak do syna.
I dam ci chipsa?
I nie dasz mi nigdy chipsa wreszcie.
Dobra. Ręczniczek wytrzepać, kochanie, złożyć i już, koniec pracy. Nie tu wytrzepać, tylko na dworze. Dobra, Whisperek zaraz znowu odkurzy. Zupa powolutku się robi, a dziewczyny wzięły się za sprzątanie. Chodźcie, zobaczymy, ile posprzątały. Idziesz nam na moliszka zobaczyć? Chodź, idziemy. Jedna, ile posprzątała?
Ja nic.
Nic?
Dobra, ja to robię.
Dobra, to robię. A Lili? O, dziewczyna jak sprząta. Jak pięknie. Mówię ci, te wszystkie pudełeczka weź sobie do szufladek. Za dużo tego. Puchar. Musimy półeczkę tu zrobić. Lili sobie teraz wzięła Wczoraj znaleźliśmy, jak porządkowaliśmy <laughs> takie rameczki na zdjęcia. Tu doszły medale Lilli i chyba tutaj zrobimy półkę na puchary.
Na duże.
I chyba też na dyplomy Lilli.
Ja chciałam mieć ramki na dyplom.
To będziemy kupować ramki. Pięknie? Tutaj się rozwaliło. Tatuś zrobi. No ale fajne zdjęcia. Masz.
Zmieści się.
Ściereczkę już masz kurz wszędzie?
Tutaj już odcięłam.
Wszędzie kurz?
Nie, tylko na stoliku.
No
A gdzie?
to ścierę. Na biurku i reszta. Lili! Idź do Lili, idź do Lili. Mariszka ci coś przyniosła. Już przy końcówce jestem. Paweł przyszedł mi do pomocy. Przemieszać.
Mieszam.
Proszę.
Rzucam.
Wrzucam.
Ładnie wygląda.
No i co dalej?
Mama, jeszcze muszę odkurzyć. I już.
I już. Chciałabyś spróbować Lili naszej zupy?
Proszę, podziękuję.
Ty wlewaj, a ja ci udekoruję. Próbuję.
Próbuj. I powiesz, niedobre.
Pyszne. Kochani, pyszne. Polecamy.
Ale to jeszcze pyszniejsze.
Miunita.
Maja, bo Moli zje.
O, uwaga!
A Maja zje. Moli zje.
A czekoladę jej spróbować. No. Dobra, nie? No, mówiłam, to dobra. Powiem wam, że wciągający. Pyszny. Pyszny. Pani siedziała i łuskała. I wzięłam pierwsze dwa kubki od niej. Jeszcze okrzyczała męża. Musi być powietrze. Delikatnie pani zawiąż, żeby był świeży. <laughs> Ale miłe są osoby. Na targu zawsze fajnie można z nimi pogadać. Jeszcze dajcie znać, czy jecie bób ze skórą, czy bez. Bo ja ze skórą to nigdy nie jadłam. A Paweł pochłania cały. No i zobaczcie, gdzie jest Molinda.
Nie, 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 nie.
Zastanawiałam się, czy będzie jadła bób. Skórki, bo Randy uwielbiała. Ja mówię, gdzie? Ale nie ma Molindy. No to widzę, proszę bardzo.
Takie śmieszne, ona ma skarpetki. No to leć, mami, to jest.
Gdzie jest Molinda?
Leć jeść groch.
Jeszcze na chwilę pograły na telefonach, ale wieje dzisiaj. A ja wyszłam. No ja popracowałam i wyszłam teraz z Molindą. Dziewczyny właśnie się zbierają na spacer. Paweł łapie drzemkę, bo bardzo wcześnie wstał dziś. Patrzę, co tu się dzieje. Mija, proszę cię, nie ruszaj tego zęba. Mija, nie! Pokrzywy też. Ale jakie duże te maliny.
O Boże.
I jaka big malina.
Ja nazywam
O, tutaj też są maliny, zobaczcie.
stąd, bo to moje maliny.
Mija! Bo ci wypadnie teraz. Nie, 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 nie! W domu!
Tak. Nie, teraz.
W domu!
Krew.
Zobaczcie ją. O nie, jaka dziura. Udało się, tyle uzbierałyśmy malin, będą jutro gofry. Malinda, a czy ty widziałaś? Widziałaś to? Widziałaś? No i co mówisz? Fajne? Bo wy nie widzieliście, ale No, fajne, fajne. Lilunia ma nowe okulary. Przepraszam, a co ta palma tutaj na środku?
Oj, ja zaraz będę odkurzała.
W pokoju?
Tak.
Okulary są nowe, piękne, nieporysowane. I nieważne jakie zostawiasz, najważniejsze, żeby były w pudełku. Pięknie wyglądasz. Proszę, pokazuj. Ja tu sobie leżę wygodnie. O Matulu, co to za kombinacje. Ja cię. Pięknie, Lili. Taram! Przepięknie, brawo! Możecie rozpuścić sobie włosy. Ojej.
Ja nie chcę.
Dobra. Super. Dobra, dziewczyny, ja to idę. Bo tata robi, a on myśli, że ja myję podłogę. A ja tutaj sobie leżę. Nie na hamaku, tylko na łóżku. No, rozczeszcie sobie włosy. Zjemy obiad i jedziemy po dziewczyny. Jest Oliwka, a w pokoju z Mijunitą jest. Polecę Wam kolejną bardzo smaczną potrawę. Pizza hawajska. Robiliśmy 2 razy pizzę i wyszła spoko. Mija, idź rób imprezę, a Lunia jest u ciebie.
No my potrzebujemy iPada.
Dobrze, no to weźcie iPada. Dobrze, weź telefon, lećcie.
Dobra, chodź, szybko!
Pizza gotowa, proszę bardzo. Dziewczyny już nie trenują, tylko słuchają.
20 minut.
20, też tak myślałam. Pizza gotowa. Ciekawe, jak to ciasto wyszło. Chyba okej.
Dobra.
No, fajnie, fajnie wygląda. Mówię, że nie ma, a jednak jest.
Ile to już trwa?
A jednak jest. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Malinda, 3 tygodnie już dawno minęła, a tu dalej.
To dalej rozpustnica.
Zobaczcie, jaki piękny zachód słońca. Kudłaki cały czas tutaj są. Proszę, proszę. Ale cudowny. Przepiękny. Oj, deszczyk pokrapuje nawet. Dziewczyny wyszły na dwór, żeby zrobić tęczę.
Bo jesteś na zdjęciu, odejdź!
Przepraszam. Wow, zobaczcie tam, jakie różowe niebo.
Tu raz leżaczek, drineczek.
Niesamowite niebo. Leżaczek, drineczek. Było fajnie, dzięki. Ja już lecę na dół.
No to pa! Ja zostaję.
No pa, pa,
Ej, Oliwka, my zostajemy. Papa, zostajesz, ty zostajesz z nami.
pa. Przepiękny zachód słońca. Jutro pewnie będzie cieplusieńko.
What love is for.